Dzień dobry, witam serdecznie, kolejny odcinek z S C P w Garry's Modzie.
Dzień dobry.
Witaj, Loki. Lecimy w takim razie z tą klasą D.
Daj I D, żeby nie było.
Dobra, żeby nie było, proszę.
O, ty jesteś chudy, ja jestem gruby.
O, kola.
Idealnie, wspaniale.
Cola drink.
Ktoś tam poszedł na dół? Czy mi się wydawało?
No nie wiem.
O, ale jestem szybki.
Coś tu idzie na pewno.
Nie no, nikt nie idzie.
Oddawać broń!
O kurde!
Oddawać broń!
Aaaa!
A!
Oddawać broń!
O ty kurde siekierą!
To mi... Co, co ty w ogóle masz w łapie?
Oddawaj broń, powiedziałem!
Nie mam broni, nie mam broni!
No nie wiem.
A! Nie mam broni, uspokój się!
No nie wiem.
Pomocy, on ma paralizator,
A nie! A, uciekamy!
Idziemy.
Zabij go!
Uciekamy! Szybko, zwijka, zwijka, zwijka!
Uciekamy, uciekamy.
Szybko, uciekamy!
Kurde.
Szybka ucieczka! Tutaj na dół, tutaj na dół, na dół, na dół!
Szybko.
A nie na dół?
Jak to na dół?
Tutaj na dół?
Na dół!
Jak to na dół?
Na dół.
Znajdziemy broń! O, muzyczka w windzie.
Czemu taka muzyczka gra?
No,
A, tak.
Tu, tu.
nowa rzecz. Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że...
Tak, muzyczki w windzie, tego nam brakowało.
Nie, na pewno jest no copyright.
Nie no, muzyczki w windzie zawsze są no copyright.
No, to prawda.
To była z hafla... E, tfu, z portala to musiała być.
Mhm. Dobra. Jest tutaj jakaś broń?
To chyba nie ma broni.
Nie no, na pewno gdzieś to była, ale no kwestia, że my nie wiemy.
Nie ma. Smutek, żal.
Ktoś mi mówił ostatnio, gdzie by to była broń, gdzieś między tymi, między skrzynkami. Ale nie mam pojęcia, którymi skrzynkami.
Wszystko okradnięte.
No.
Nie no, pewnie będą jakieś mapy, no, nowe. Jakby tym się nie interesuję, bo tam akurat nie jestem hostem.
Turu, turu, tu, tu.
Tu, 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 tu. No i zajebiście. O! Mam kartę checkpointa.
O!
Chodźcie.
To idziemy.
Czekamy.
Dobra, chodźcie. A czekaj, to było tutaj?
Ura. Chyba.
Nie, źle, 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 nie w tę stronę.
Nie, to kółko zrobiliśmy.
Tam prosto i w prawo.
Ejej.
Śmierć!
Tej budynek. Prosto, prosto.
Czekajcie, idę po życie.
W sumie tam w środku ja chyba mogę się dostać tutaj, czekaj. O. Coś tutaj jest?
O!
O. Flashlight, ha!
O.
Ło, ale giga, gigalatara.
Nice.
Gigalatara. Jest tam coś? O.
O!
O, moneta.
O.
<laughs>
Donat.
O, pączek, pączek.
Pączuszek. A tam u mnie? Dobrze. <laughs> Nie ma co tutaj zbytnio opowiadać. O. To było siedemset czternaście. Co, co dawał ten, ten pierścionek?
O.
To chyba tarcza daje.
A, chyba tak. A to znika.
Nie staminę?
Dobra, zajebiście.
Przynajmniej tutaj.
O, piłkę mam.
O, super, super. Dziękuję Friksoneku za piąty miesiąc.
Rzucę, jak w razie czego będzie zagrożenie.
Serduszko, dziękuję bardzo.
Idziemy.
O chuj, się przestraszyłem.
Dobra, musimy prosto pójść do klatki zero dziewięć sześć.
Głośno było.
E, tam będzie broń.
Okej.
Komputerek jest chyba przełączony.
Tak, przełączony? O, macie kartę.
Widziałem, że komputerek jest otwarty.
No dobra, czyli przełączyli, czyli musimy, musieli to ogarnąć. A tutaj nie przejdziemy.
Może.
Trzeba dookoła.
Idziemy naokoło, no.
Bo wcześniej kiedyś się nie zaliczało. Tutaj, tutaj.
No tutaj.
Tutaj.
Dobra, mam pięć siedem.
A, to tutaj było. O, zawsze coś.
No.
A z tyłu była amunicja chyba, jak pamiętam.
No była, była, ale to tutaj też powinna być amunicja. O, crowbar, zawsze coś.
O, crowbar.
O.
O, granat.
Flashbang.
<laughs> Oho.
O.
Czy ktoś pogadał?
Co? O.
Dziękuję, mister Rolo. Serduszko.
Ja wyjmę tasera.
Uwaga, uciekajcie, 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 uciekajcie.
Daję.
Rzuciłem mu piłką w mordę!
Dobrze, dobrze.
Co
Mam mało ammo, mam tylko trzynaście amunicji do tego.
Uciekajcie. Nie wiem, ile mu ta piłka zadała, ale dostał trochę w mordę <laughs> z tą piłką.
Pusto.
to w ogóle było?
To był plaga.
Flaga.
A, O S. Ciekawe, ile taser plaza zada.
Dobra, mam kartę M T F-u, możemy się zwijać.
Oho. A, tylko jedno użycie ma.
O, zabiłem go.
Już zginął? Najgorzej.
Ej, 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 ej.
Chcieli go mocno obić.
Pomóżcie mi.
Kim jesteś?
Nie, bo ja go biłem piłką, bo on przecież piłką dostał mocno.
Dobra, zabiłem go.
Ja mu piłkę w twarz rzuciłem.
A.
Dobra, zabiłem M T F-a.
Ja mu piłką w twarz rzuciłem. <laughs>
Jeszcze ktoś tu musi być. Dobra, uważajcie. Może niech Amongo przebrany za M T F-a idzie pierwszy.
Ja jestem za M T F przebrany?
A nie, czekaj, nie, Wicher jest przebrany.
Jestem, jestem.
No. Ej, na dole jest jakaś ten quest. Pójdę po niego.
Nie, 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 nie idź, już mamy wyjście.
O no. Czy to się otworzy?
Ja się otwo- ja otworzę. A nie, czekaj. A nie, oni przełączyli komputer.
Trzeba chyba... A, no to... A nie trzeba go jeszcze z powrotem przełączyć?
Nie, jeszcze trzeba przełączyć, no. Musimy przełączyć jeszcze.
Jestem, jestem.
To się nie chce otworzyć.
Było lipka.
Dziękuję bardzo za dwadzieścia pięć bicików.
Macie jakąś apteczkę może czy coś?
Piąteczka, dziękuję ci bardzo.
No, tak trochę średnio. Kajdanki, jeśli wolisz.
Mhm.
Nie no. Kajdanki mi życia nie zwrócą.
Dobra, chodźcie do remote'a.
Ta, ta.
Potrzebuję coś zjeść, bo kola i cukrzyca mnie dopadnie.
O kurwa!
Okej.
Uwaga!
Dobra, przełącz.
Nie, nie ma szans, że z tym odrzutem to zabiję. Nie da się nic zrobić z tym odrzutem. Dobra, biegniemy do gate'a. Biegnij!
Czekaj, maybe.
Nie działa!
Oj nie. O nie.
Nie przełączył wicher?
Bad ending. Nie.
Mogło jeszcze nic nie wbić.
Ajajaj.
Szybko poszło.
Rajs, co jest?
Ach.
Ja
Klapek, za Klapek zabił
Unlucky.
zabiłem, ja Amongo wystrzelił, on miał dziewięćdziesiąt procent zdrowia, ja go na hita zdjąłem.
jako serpent cały swój team w ogóle.
Mm.
Co tam?
Dobra.
Kim jesteś? Kim jesteś? Kim jesteś? Kim jesteś?
Kim jesteś, Wicher?
Wicher?
No.
Z był C I A agentem. O, to jest
To nie był najlepszy pomysł.
Uciekaj! U uciekaj!
Wyjście na nich to nie był najlepszy plan.
Ja będę w
Dobra.
A kim jest G B N
lewo szedł.
Dobra, dobra.
z Imirem?
Ajajaj. G B N był
Naukowcami.
Nie mieli nic ciekawego.
researcherem, przynajmniej mi pokazało, że kto mnie, za- jak mnie zabił.
A, no tak.
Wiesz co, bo oni będą chcieli nas z drugiej strony pewnie wziąć.
Nie wiedziałem, że oni jeszcze żyją do tego momentu.
Pewnie tak. No ale mamy tego, ucieczkę na spokojnie.
No, długo przeżyli. Dobra, widzimy się na respie.
No tak.
I zaraz tu będą.
Lecimy.
Nine-Tailed Fox has entered the facility. All remaining survivors are advised to stay in the evacuation shelter or any other safe area until the unit has secured the facility.
Tutaj zium. Dobra.
We'll start escorting personnel out when the escaped S C Ps have been recontained.
Ktoś idzie ze mną? Chodź do mnie. A no chyba, że chcemy...
Nie będę ryzykował.
Dobra. No to lecimy.
<laughs> Już widzę, jak dajemy sobie radę, ale mam nadzieję, że tak.
No.
Chyba czterech?
Mamy trochę przejebaną sytuację. Są dwa S C P ki. W sensie no jeden S C P i zombiak, no.
Plan, plan jest taki.
No.
Nie wiem, czy... Nie wiem, czy to jest...
Poczekajmy. To po co tego użyłeś tam? No nie, no zablokowało nam przejście do windy. Sabotaż. O. Teraz pokaż identyfikator, wicher. Ja myślę. Oho.
E,
Taka przewalona sytuacja.
Ojeju. Mam granatnik w gotowości, jak tu przyjadą.
O. O! Szybko poszło.
O, otworzy... Otworzy... Okej.
Palą się, są tam.
A już odjechali.
Był przez chwilę dźwięk tego jakby
Czemu wy kurde
Palenia.
dawania damage'u od ognia.
S C P K ominęliście?
Jak ominęliśmy?
Okay. Ominęliśmy S C P K.
No, Jakubałkę zaraz wyjdzie jako Serpent Hunt.
Jak to? A on wyszedł B?
No bo on mnie zaatakował mnie, no tak, uciekł.
Okej.
Uwaga, zaraz tu będzie jako Serpent Hunt.
Tak ucieknie, to się tu zrespi.
No, to go zabijemy.
Niech się respi. Zabiję go?
Nie. O, teraz.
A, teraz.
No, no co, no bo ostrzegałem, że zaraz przyjdzie i zrespi, no.
A to też był Serpent Hand?
Co tu się dzieje?
No przecież Jakubałka ucieka jako ten S C P K, no.
A. No tak, ale było dwóch Serpent Handów.
A.
Był jeszcze Mikulia uciekła?
Jak oni nas ominęli?
A, Mikulia. No właśnie, ja nie wiem, no musieli gate'em B pójść.
Jakim cudem on was wyminął
Też nie wiem.
Ja przez chwilę słyszałem damage od ognia i potem damage tego S C P K, ale ich nie widziałem
wszystkich? Ale jakim cudem on was wszystkich wyminął, żeby kurde przyjechaliście, ja biegnę jako ostatni?
No. Ale gdzie oni byli?
No tu mnie
No może w wieży
Tutaj?
zaatakował, tu mnie zaatakował, wyskoczył tu na mnie, no Jakubałkę i potem uciekł.
się kampili po prostu i od tyłu do nas, od nas uciekł.
No nie wiem, nie mam pojęcia, no w sensie nie było ich widać w ogóle.
I ja patrzę z daleka, że wy kampicie gate'a A, no to myślę, że na początku, kurde, Serpent Hunt chyba, skoro wypuściliście Jakubałkę.
No my, no my strzelaliśmy normalnie do windy, było wszystko spalone i nikt nie wychodził, my sobie po prostu strzelaliśmy.
To nie wiem, jak wam Jakubałkę wyminął.
No, ja też nie wiem.
A kto żyje jeszcze?
E, no...
Klapek jest serpentem.
Eee,
E, naukowcy, no.
G B N chyba, G B N chyba z Mirem i Serpent.
Naukowcy...
Naukowcy w komputerku siedzieli.
A, jeszcze dwóch było Serpent. Przed naszym wjazdem.
Czekajcie. Zobaczę na radiu.
Jak tam czas? sześć minut. siedem, no.
Halo!
To jest to.
Halo, halo.
O, Imir! To nie żyją już.
Możliwe właśnie, że G B N z Imirem nie żyją.
Eee, unknown.
Skoro się nie odzywałem na radiu, to znaczy, że nie żyją raczej.
Mm, no to kto? Loki. No to jeden Serpent Hand jeszcze żyje prawdopodobnie.
Jeszcze jeden chyba Serpent został, no.
No.
To jeszcze z C P kiem.
Z C P kiem? No były dwa S C P ki, był jako bałkę, ale już...
A, jeszcze Mikulia Zombie była. Mikulia Zombie.
Ale ona uciekła. Zabiliśmy ich.
No właśnie.
Zabiliście Mikulię wtedy?
Tak, Mikulię też. Właśnie tak się zastanawiałem, bo się jeszcze...
No to jeden Serpent Hand został.
O!
O!
<laughs> O, <laughs> Klapek nawet się nie odezwał.
No to wybuchł
<laughs> Wow. Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie. Uuu, S C P zero trzy pięć, no dobra. Współpracujemy sobie z klasami D. Dobra. Mamy tutaj drzwiczki. Się nie zorientuję. Nie wiem, nie przejdę tędy, nie przejdę. Tu z shadowem. Gdzie ammo? Ześlę tę windę. Okej, kliknąć. Świetnie. Gra działa. Dobra, walić. O, interkom.
No i chuj, yy, A B, A B, yy, weźmy zróbmy w następnych gierkach tak, żeby nie było spawn campingu, bo to jest naprawdę, zasługujecie na kastrację po tej gierce.
No i chuj.
Dzięki.
A.
O, furas! Napierdalamy go na pizdę.
Trzeba było jako bałkę nas nie wymijać, tylko nas wtedy zabić, a nie kurde sobie jakoś zniknąłeś w niewyjaśnionych okolicznościach.
Zamknięty tu jesteś, lol.
On jest wymiutowany na Discordzie.
A, okej. A z tej strony da się otworzyć? A, z tej strony się da. O, hejka! Co tam, Imir? zero trzy pięć. <laughs> Tak uśmiechasz się, jakbyś rzeczywiście srał. O, ale super, srasz. <laughs> Takie, takie uśmiechasz się jak takie hejka, sram. <laughs> O kurde, ale przechodzisz swoim gównem. Przechodzisz samego siebie. <laughs> Patrz, sram. Dobra, poczekaj, bo ja tu muszę znaleźć jakąś amunicję. Na jakąś kartę levelu trzeciego, nie wiem, czy to wystarczy. O, zajebiście wystarczyło. Hello. Jak tego digla nie wyrzucę? Nie, no nie gryź mnie. Imir, czemu chcesz mnie ugryźć? Przecież jestem z tobą, S C P-kiem. Weźmy, współpracujmy z klasami D, dobra? <laughs> Współpracujmy sobie z klasami D.
A no tak. A tak ledwo powiem ci, bo mam zero ammo. <laughs> Wiesz jakąś amunicję? Ten sobie zgarnął.
Dostałam takie gówno.
Czemu taka muzyka jest?
On się zdenerwował.
Nie wiem.
Jak mu to oddać?
Chodź. O, hejka! Jesteś klasą D?
Jestem.
To pokaż identyfikator. O, no i zajebiście. Dobra, powspółpracujemy z nim. Widziałeś amunicję? O, no dobra.
W ulepszarce coś tam. A amunicja jest też ze strony.
A masz kartę tutaj? Do zbrojowni?
Żadnej karty.
A, nie masz karty. Hmm. To gorzej. To chodź w takim razie. A, to jest amunicja. Hmm. Dobra, idę się z nimi rozprawić. Jeśli jesteście klasami D, jestem w celach pokojowych, jeśli nie, to nie. Kim jesteście? O. Czemu się nie odzywasz nawet? To dobrze? Wszystko dobrze? Ciekawe. Nie patrz tak na mnie. Nie patrz, co tutaj widzisz. Czemu tam tak patrzysz bardzo intensywnie? Co się dzieje? Jesteś niemy? Możesz mówić? Mikrofon. Nieźle. Mikrofon not found. Ja zapomniałem wziąć po prostu. O. Jaja weszły do placówki. Dobra, ulepsz sobie kartę czy coś. W sumie ja też ulepszę. Ups. Przypadkiem. Robię na very fine, na pewno zadziała.
Halo, słyszysz mnie teraz?
O, teraz cię słyszę, no.
Dobrze? E, ogólnie to mój plan był taki, e, że e, mam M T F-a już, ulepszymy na C I i pójdziemy wysadzić placówkę całą.
Oho. Ciekawy plan, ale spaliłem kartę. <laughs>
E, ja mam M T F, czekaj, weź nie, nie ruszaj tego, nie ruszaj tego.
Dobra, dobra.
Jak M T F-a się wrzuci na Very Fine, to wtedy z tego C I wychodzi.
No dobra.
Mm, gratulacje.
Widzicie, amongo.
Masz jaja?
Dobra.
Dobra.
Mamy karty C I. Mm, to musimy chyba iść.
No to go. To średnio działa.
Dobra. Mm, drzwi są upośledzone.
A czekaj, tutaj była jakaś karta? To jakąkolwiek wziął w sumie. Ale nie ma tutaj żadnej.
Dobra. Eybi, gdzie ty uciekłeś?
Prosto.
O, dobra, idziemy. E, ogólnie to ja nie mam broni żadnej, musisz wykierować, bo to będzie piękna akcja, wysadzenie placówki.
Dobra, mam trzysta H P i digla. Więc wszystko sobie poradzę.
E, gdzie zbro... E, chodź tu i idziemy do zbrojowni od razu, tu jest zbrojownia.
T W na trzy minuty.
Czemu za dwu na trzy minuty? Co się stało, Klapek?
Ignorujemy go.
A Klapek znowu poszedł awka.
Dobra, chodź i zamykamy się tu.
Jedlewski.
Dobra, mamy bronię.
A nie mogę i tak wziąć broni. Ale wezmę sobie garda tego. Pancerz. Mogę wziąć granat.
Dobra. Mam najlepszą, najlepszą broń w grze, snajperkę, na blisko, no scope'y.
Dobra. To pokaż, na co cię stać. Oho. Jaje wchodzą. To i tak mamy git.
E, dobra. E, to idziemy, w sensie co robimy, bo można by było się skampić, e, to są C I, mówiłeś?
No to możemy wysadzić placówkę, no. A, jaje, no.
Ale to są... No to musimy wyjść, żeby to wysadzić. To idziemy chyba do wyjścia.
Dobra. No. Dobra, git.
E, moglibyśmy, po... chodź pójdziemy do komputerka i wtedy gate'em B wyjdziemy. Tu jest.
A ja już e, odpalałem komputerek. Ja już to robiłem. W sensie podszedłem do niego i powiedział mi hello, więc chyba jest git.
Dobra, chodź. Teslę wyłączyli, więc raczej remota też przełączyli i będziemy mogli się...
No, musieli, musieli przełączyć, no bo kurczę, nie dałoby się do komputera wejść.
Ano.
Żeby tędy przejść. A, przeszli drugim.
Tu brońki są, ale tu jest lasek, to nie wiem, czy jest sens tędy iść.
Dobra, nie ma sensu, no. Tylko weź przegadaj z C I-ą, że jestem kolega. Żeby mnie nie zabijali.
Okej. Okay. Możemy zawsze też wziąć melona na nich.
Tędy. Nie, nie ma sensu.
No dobra.
Przecież to nasi. Chyba nasi. <laughs> Zależy jak to postrzegać. Czy będą nas strzelać, czy nie.
A, otwieraj.
Dobra, musimy na cicho stąd wyjść, nie strzelać się z nimi, tylko do Melona iść.
Dobra, to...
Znaczy, do, przepraszam, do Melona, do wieży, żeby wysadzić.
Tędy, tędy, tędy. A, do wieży. A to lepiej A chyba uciec.
Mm, no dobra, to którędy idziemy?
To ten, no można tędy, jak już tędy idziemy, to tędy.
Można B sprawdzić teoretycznie, ale to nie jest pewne, co nie? Dobra, to chodź, i tak tu jest B po drodze, to B sprawdzimy.
A może po prostu ucieknijmy B i dostaniemy i tak kartę C I A przecież.
No dobra, ale nie, bo jak jesteśmy dekami, to możemy wysadzić placówkę, znaczy ja jestem, to możemy wysadzić placówkę kiedy chcemy.
Aha.
A jak jesteśmy C I ami, to trzeba najpierw wszystkie deki eskortować, żeby kolegów nie zabić swoich.
A, okej, okej. Tak. A nie wiem, czy jest remont przełączony. Teraz.
No właśnie, no to trzeba sprawdzić. Remote na pewno jest, ale nie wiadomo, czy komputerek jest.
Ale w sensie, czy w drugą... No właśnie, czy komputerek. Komputerek nie jest przełączony.
Nie.
Dobra, szybko pójdę.
Dobra, no to możemy gate'em A uciec, jeżeli nikogo tam już nie ma, bo oni przecież destrojowali tego gate'a.
A, musimy otworzyć. No tak, tak. No ale możesz po prostu przełączyć i tyle, no.
Sprawdź... No dobra, to sprawdź, sprawdźmy remote'a najpierw. Oj, coś tu się działo.
Czekaj, kartę wezmę.
Mm, no dobra. Kliknąłem.
Nie mam karty, kurczę. O, tu. Tutaj jest. Dobra, mam kartę.
Dobra, chodź, bo komputerek powiedział thank you, czyli jest pogadane, możemy uciekać.
Dobra.
Ogólnie to placówkę się wysadza w tej takiej wieży po prawo od wejścia. Zaraz ci pokażę, która to jest.
Dobra.
Będziemy musieli iść tam do gate'a A bardziej.
Będzie jakiś soundtracków. Dobra.
Dobra, to idziemy.
Tylko, że zaraz M T F-y się zrespią.
Mm, C I, znaczy przepraszam, te mm, house'y się zrespiły przed chwilą, no.
Przed chwilą? Przecież to są stare chaosy.
No tak, dosłownie przed chwilą house'y się zrespiły, przecież muzyka była.
A, dobra, no tak. Zapomniałem, że to jest muzyka, bo jak wchodzę z ja myślałem, że to taka po prostu muzyka.
Dobra, to idziemy. To jest pie pierwsza wieża od razu na prawo.
Dobra.
Ja bym to zamknął, jakby się M T F zrespiły.
Dobra.
O, właśnie coś jedzie.
<laughs>
Chodź, idziemy.
Czekam jeszcze jaje!
A, dobra, to spoko.
Mm, I tu pierwsza wieża po prawej, tylko nikt nie może nas zabić.
Ja raczej nas nie zabiją.
Dobra. O! Zajebiście.
Cudownie.
A mogą to wyłączyć, czy nie?
Yy, co?
Mogą to wyłączyć?
Yy, nie. To jest już koniec, możemy uciekać.
A, no to git. No dobra, to uciekajmy.
Tylko to są M T F-y chyba, czekaj.
M T F-y? Nie, nie mogą być.
Nie wiem nawet. A, w sumie nie, były dwa respy C I, teraz już nie ma.
No właśnie.
To chodź.
Do ewakuacji.
Hejka!
Klapek, czekaj. Klapek, czekaj.
Hejka! Chodźcie do eskorty, możecie też tego zero trzy pięć eskortować.
Czekaj, bo muszę...
Co się dzieje? Czekaj, wsiądę do ciebie.
Na pasażera wchodź, tu jest drugie miejsce z
Dobra, już.
No właśnie, ciężko się wchodzi, dobra, ale git.
tyłu.
Do es...
Bo nie możesz podskakiwać, bo jak się ruszasz, to się nie da wejść.
Ale Klapek prowadzisz.
A, no dobra, no tylko, że po prostu tam na tył, jak nawet stoisz, to się ciężko wchodzi.
Dobra, to oni muszą tu przyjść po nas, tu jest eskorta. Niech mnie nie, nie!
A nie mogą? O kurde. Nie mogą eskortować?
Tak, mogą.
O.
Dobra, to jak my mamy ten...
Tak, tak. B i masz tam escort.
Komenda pewnie.
Nie ma B. B nie działa.
Pod B, pod...
Pod Q chyba, nie pod B.
A co masz pod B?
B nie działa.
E, request, e, request e, escorting?
Tak, request escorting.
O, zajebiście.
Cudownie.
O, S I, R P G, uuu.
No dobra.
Szybko, szybko.
O nie!
Możemy się tu... Ej, A.
<laughs> Długo sobie pograliśmy tym C
Aj, nie wiem.
No.
C I.
Bum.
Długo byliśmy C I-ami.
Też tak myślałem, Wicher.
A i pięknie, wygraliśmy.
Ale to jest
Tym akcentem kończymy odcinek.
Nie mam pojęcia.
Elo.